Dobrze, dobrze. Zestaw spełnia wszystkie moje wymagania, ale... Co się stanie, jak napada do środka? Pły, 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 pły. No tak, moi drodzy, w tych zestawach świątecznych zawsze mam taki mały smuteczek, że jednak tego dachu takiego stałego nie ma, tylko jest tak i już się kończy. Więc co się stanie, jeżeli napada tam dużo śniegu? No cześć, z tej strony Piotr, kanał Peter Minifigurki. Dzisiaj zajmujemy się kolejnym zestawem świątecznym ze serii Creator Expert. Jest to stacja kolejowa w zimowej wiosce. Dostajemy tutaj aż pięć figurek, dziewięćset dwa elementy. Ten zestaw został wydany w dwa tysiące siedemnastym roku, więc naprawdę bardzo się cieszę, że go mam. Cena katalogowana to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest on tak obszerny, że ledwo, że ledwo co mi się on mieści w kadrze. Ale naprawdę tutaj jest on godny podziwu, bardzo ładny ten jest ten zestawik, tylko jak właśnie mówię, ten dach mi brakuje. Y, jeszcze został taki wydany potem kolejny zestaw, mm, ten pociąg świąteczny i to jak najbardziej się nadaje do tego zestawu, więc bardzo się cieszę, że mam je, je obie. Y, no i na pewno niedługo się pojawi ten zestaw pociąg świąteczny, tylko muszę dokupić brakujące mi, y, elementy, a tam naprawdę brakuje mi trochę. No dobra, ale już nie o tym. Zajmujemy się recenzją, ponieważ to może być długa i y, długa recenzja. Po pierwsze dostajemy tutaj dwie choinki, jedną większą, drugą mniejszą. Y, I ja pozwolę sobie to po prostu odczepić. Dajcie mi chwilę, za chwilę do Was z tym wrócę. O dobrze, już odczepiłem. Y, ja sobie tę konstrukcję odstawię raczej na bok i zobaczcie, i to mi się wszystko rozwala, więc naprawdę ta konstrukcja również nie jest taka solidna. Ja to sobie oczywiście naprawię, no ale rzeczywiście to już będzie na duży minus, że to wszystko się po prostu rozpada. No dobrze, w końcu udało mi się to wynieść. Zostawiłem tylko au-, autobus i tory. Mamy tutaj cztery takie proste odcinki, żeby tutaj po prostu to omówić. Ja sobie zostawię tutaj takie dwa, albo nawet tutaj, dobra. Zobaczcie, to wszystko się naprawdę odczepia, więc tutaj już na pewno ocena będzie niestety obniżona. A jeny, jeny, jeny. Po pierwsze chciałbym Was poinformować, że to wszystko są naklejki. I możecie zauważyć, że już nawet w niektórych miejscach, chyba tu dokładniej, zobaczcie, tu już wszystko się zaczyna odczepiać. Bardzo niedobrze, bardzo się z tego nie cieszę, a są to jednak znaki drogowe, które się przydadzą, a mam ich nawet sporo. Ym, po pierwsze, przepiękny przejazd, naprawdę udany. Yy, te znaki drogowe również są fajne, no tylko mówię, sko-, szkoda, że ta naklejka tutaj, widzicie, też mi się odczepia. Też szlabany się oczywiście podnoszą. Prześwietnie zo-, zostały one jeszcze tutaj wytajlowane. Yy, fajna jest ta tu nawet tutaj powta-, ta podpórka i zobaczcie, i to jest zrobione specjalnie na miarę, czy no, to znaczy zawsze tak to jest. No i ten autobus może sobie tutaj po prostu przejechać. Gładka powierzchnia, nie jak to na niektórych przejazdach, że są werdepy jakieś. Wiesz, on też to tutaj tak ledwo, ledwo się co trzyma. No ale dobra, już niech będzie. Rzeczywiście bardzo fajna, udana konstrukcja, dużo takich, takich, takich białych płytek. A tymczasem ja się już biorę za omawianie tego autobusu. Został on naprawdę bardzo fajnie zrobiony. Po pierwsze, duży szacunek za to, że te drzwiczki się jednak otwierają. Dostajemy tutaj dużo takich jakby wieńców adwentowych, czy tam bożonarodzeniowych, to są tam różne dwie nazwy. I tutaj, tak jak mówiłem, w remizie, w remizie strażackiej bardzo pozytywnie mnie to zaskoczyło, że na rejestracji był numer zestawu. Tutaj jednak takie coś się nie, nie, nie powtarza. No ale dobra, niech już będzie. Ten dach jest oczywiście ściągany. Tutaj dużo zawsze to się odczepia. Nie, ja nie wiem, czy to ja źle buduję, czy to ja mam złe klocki, akurat gorsza partia mi się trafiła. No ale naprawdę wszystko to mi się po prostu odczepia. A jednak też te klocki mają się dobrze trzymać. Dach jest prosto, fajnie zrobiony, tutaj płytka. Dostajemy tutaj również kilka prezencików, tutaj taki mniejszy, tutaj różowy, więc naprawdę bardzo ciekawe kolory, jeszcze tutaj taki. Naprawdę szacun, bardzo dobre, bardzo dobre wybranie kolorów i to tutaj się tak trzyma. Środek ma bardzo dużo krzeseł, więc naprawdę bardzo fajnie również. Mamy tutaj jedno miejsce dla, dla kierowcy, no i oczywiście trzy krzesła dla ludzi. Tylko teraz mam takie pytanko, no bo zobaczcie, tutaj my otwieramy drzwi i jak one się tutaj mają przycisnąć. Lepiej by było jednak, gdyby to zostało przesunięte tutaj bardziej do ściany, no ale znowu te rączki figurek by się tutaj nie mieściły. Więc to zawsze jest to, że jakieś są te plusy, minusy yy, i teraz jakby to tutaj zaczepić. O, tak. I teraz znowu zobaczycie, że po odczepieniu ta kropka również się odczepi. Yy, naklejka, naklejka i z tyłu również naklejka, więc naklejek yy, potąd. Yy, więc myślę, że tutaj już sobie omówiliśmy. Tutaj fajne koła, jakiś silnik nawet, yy, dużo takich żółtych elemencików, więc jak najbardziej bardzo fajnie. No i już przechodzimy do tej głównej, największej konstrukcji, która rzeczywiście najbardziej się rozpada. Yy, dostajemy tutaj dwa, dwie takie lampy. Co prawda nie ma tam w środku ani tych takich mm, kulek, po prostu są one puste i nie świecą. I zobaczcie, znowu mi się to wszystko odczepia. Powiedzcie, czy jeżeli macie oczywiście ten zestaw, czy wam też to wszystko się tak rozlatuje. Fajne są tutaj te takie detale, że niby śnieg, trochę śniegu, bo no jednak tutaj I kolejny element, który odpada, to jest właśnie ta barierka, do której za chwilę właśnie chciałem przejść. Tutaj ładnie może sobie y, od, y, znaczy sprzątać po prostu. I zobaczcie, bo tutaj to po prostu jest bardzo mało tego tutaj jakby takiego mikrofonu. No i to się po prostu nijak nie trzyma. Yy, więc, no, więc to idzie już do minusów na pewno. Yy, zobaczcie, tutaj dostajemy yy, skrzynkę pocztową, groszki tam jeszcze na dole są takie, yy, no i ten uciekł. Yy, to nie jest taka sama skrzynka jak w tym zestawie Renifer's Brickheadsów, który recenzowałem. Yy, ona tutaj nie jest tak wykończona i to tak troszeczkę yy, nie wygląda tak dobrze. Naklejka kolejna i w środku mamy list. Można go sobie oczywiście tutaj wrzucić przez tą szparkę, więc fajnie. To może być jakiś taki podjazd może dla niepełnosprawnych, może żeby po prostu było łatwiej wchodzić, nie wiadomo. Mamy tam również znacznik ticket, że tu można zdobyć bilet do, do jakiejś innej krainy i znowu się coś tam odczepia. Dobra. Tutaj mamy tą, ten taki znacznik, że jesteśmy w zimowej wiosce, więc naprawdę bardzo fajnie. To jest oczywiście naklejka, a jakże inaczej. Dostajemy tutaj dwie gazety, które można kupić. Naprawdę one są fajne. Tutaj dostawaliśmy taką w bibliote- w księgarni, a tu taką mniej znaną, przynajmniej to jest, ja jej często tak nie zdobywam. Zobaczcie, mamy dużo takich tutaj cegiełek, więc się postarano. Naprawdę bardzo fajnie. Ławka tradycyjna, nic trudnego. Tutaj mamy podpory i zobaczcie, mamy tutaj również taki informację, <laughs> gdzie możemy się dostać. Zobaczcie, nawet możemy się dostać na North Pole albo Snow Valley, więc naprawdę bardzo fajnie. I zobaczcie, i tutaj to mamy takie dwie rzeczy, dokładnie takie same. Jedną tutaj właśnie na dworze, a drugą w środku, do którego za chwilę przechodzimy, ale jeszcze może chwilę. Zobaczcie, tutaj mamy wejście, właśnie ta konstrukcja jakoś najbardziej się tak rusza, no i znowu mi się to odczepia. Mamy bardzo... Denerwuje mnie to, wiecie? Yy, naprawdę. Yy, mamy tutaj taką fajną mozaikę. Yy, zobaczcie, tam mamy jeszcze takie okienko. Yy, tutaj takie ładne wykończenia, okno. Zobaczcie, i można sobie coś tam podawać. A środek jest naprawdę bardzo ciekawy. Zobaczcie, tutaj dostajemy znowu taki bilet. Yy, jest on razy dwa. Du- dużo tutaj w środku naklejek. Tutaj znowu jest ten znacznik Winter Village. Zobaczcie, tam mamy jeszcze taki cennik. Możemy dostać ho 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 ko cocoa, czyli ho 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 kakao.
Cafe Milano, Santos Eggnog, Sugar Cookies, no czyli ciasteczka po prostu. Yy, może ja tutaj jakoś tak pokażę to bliżej, to naklejka. Tutaj mamy taką jakby barierkę, że tylko pracownik może wejść. Mamy malutki ekspres do kawy, ale naprawdę jest on bardzo udany. Dwa kubki, tutaj u góry nawet jakaś choinka. Yy, bardzo fajnie jest to miejsce na bilety zrobione. Yy, I mamy tutaj całą konstrukcję tego dachu, no bo na czymś to się przecież musi trzymać. Naprawdę środek jest bardzo fajny. Tutaj może ewentualnie jeszcze jakiegoś krzesełka mi brakuje, ale sama kawiarnia jest bardzo fajna, tylko wiecie co? Tutaj tak jeszcze mi, jeszcze gdyby były takie dwa, dwa na osiem, no to byłoby naj-, naprawdę fajnie, bo więcej byłoby tego miejsca, a jednak ta figurka sobie idzie, zobaczcie, i może się po prostu tak, i może po prostu spaść, spaść, więc tutaj to też taki minusik. Kasa bardzo fajna, więc naprawdę dużo plusów. Tutaj mamy taki troszeczkę mniej y, nietypowy element, zobaczcie, bardzo fajnie, lubię takie nietypowe elementy. Y, może Wam tutaj jeszcze pokażę z, y, z bliska ten znacznik tickets. Jeszcze tutaj byłem młody i niestety to nierówno naklejałem, więc niestety to są te uroki dzieciństwa, że jednak y, się nie nakleja tego równo. Zobaczcie, mamy tutaj coś a la wieżę zegarową. Naprawdę ona bardzo fajnie zrobiona została. I tutaj może Wam pokażę, że to się otwiera. I mamy tam w środku dużo takich yy, yy, tych zielonych <laughs> elementów. Tutaj mamy trzy takie tarcze zegarowe, jakieś wykończenia typu wieńce bożonarodzeniowe. Więc naprawdę bardzo fajnie. Tutaj możecie zauważyć, że jest jednak taka szczelina. No więc, no powiedzmy, niech będzie. Ale naprawdę na pierwszy rzut oka ten zestaw wygląda bardzo ładnie. Jak już się bardziej wnika, no to niestety są takie drobne niedopatrzenia. No przede wszystkim to, to że, że za chwilę się może rozlecieć. No a jednak nie na tym polegają klocki Lego. To wszystko ma się trzymać. A teraz jeszcze przechodzimy szybko do minifigurek. Pierwsza minifigurka jest to maszynista, no bo ponieważ jednak w tym pociągu tam nie ma maszynisty, więc tutaj dostajemy elegancko ubrany jakiś tutaj krawat. No, tutaj tradycyjna buźka włoski również. Yy, taki, taka marynarka. Dziwne, że to na trzy guziki aż zapinana. Tutaj coś, yy, taki jakieś logo tej, yy, tej linii kolejowej. Yy, tutaj tam jakieś długopisy, karteczki. Yy, spodnie niestety nóżki są niezadrukowane, tył tak samo. Drugiej buźki również oczywiście nie mamy, więc ta figurka jakoś mnie specjalnie nie przekonuje. Zresztą w tym zestawie też jakoś te figurki nie są takie świetne, wow, że coś robi wrażenie. Druga figurka jest to pani, która prowadzi tą taką kawiarnię. Yy, znowu bardzo często powtarzający się torsik. Yy, tył jest na szczęście zadrukowany, drugiej buźki oczywiście, że nie ma. Yy, prosty kitka, tutaj yy, z przodu taki prosty jakby fartuszek.
Miotła, dostaje ją przynajmniej tak na obrazku. No i jakaś tutaj biała koszula, główka również jest normalna, aż miotła ją zakryła. Widzicie, nic specjalnego. Kolejna bardzo często powtarzająca się minifigurka chłopczyka, bluza. No może te nóżki są takie bardziej unikatowe, ponieważ jednak są takie ciemno-zielone. Tył zadrukowany, ale leciutko. Czapka, bordo, no i główka znowu bardzo często się powtarzająca w tych zimowych zestawach. I tutaj już zaczynamy ciekawsze figurki. No co prawda tutaj nóżki nie są zadrukowane, ale torsik jest naprawdę świetny. Taki sweterek, tył zadrukowany, włosy zakrywają. Zobaczcie, drugiej buźki nie mamy, to są takie szare włoski. Babcia, no i mamy taką brązową walizkę. Naprawdę ta figurka już mnie bardziej przekonuje, ale jeszcze ciekawsza jest kolejna. No i ta według mnie najlepsza figurka. Jest to taki tutaj, no, przewoźnik, w tym, pracuje w tym po prostu autobusie, przewozi ludzi. Ym, tył nie jest, y, nie, tył zobaczcie, jest lekko zadrukowany. Tam takie zmarszczenia są, ta, cie, bardzo ciekawa jest ta chusta. Yy, <laughs> nie mogę obrócić. Ma ten bilet, yy, przód naprawdę bardzo fajnie zadrukowany, yy, czapka, no i ten, yy, ta główka yy, jest yy, już troszeczkę rzadsza, ale też taka często spotykana. Jeżeli chodzi o ten zestaw, no to on daje radę, ale jednak wszystko się tu rozlatuje. Yy, figurki nie są jakoś bardzo urzekające. Sama konstrukcja jest naprawdę świetna. Nawet te naklejki jakoś mi nie przeszkadzają, no tylko mówię, się one już troszeczkę odklejają, ale i tak wystawię temu zestawowi ocenę siedem i pół na dziesięć. Myślę, że jest to sprawiedliwa ocena. Napiszcie, czy Wam też się rozlatuje tak ten zestaw. Jaką Wy mu dajecie ocenę? Oczywiście w komentarzach. A myślę, że będziemy się już powoli żegnać i myślę, że w kolejnym odcinku zrobimy sobie jakąś taką luźniejszą recenzję mniejszego zestawiku. Co myślicie o Mikołajowej i pani Mikołajowej z Brickheadsów? Również piszcie w komentarzach, czy, czy Wam się to podoba, czy nie. A na dzisiaj to tyle. Cześć i czołem. Bye!